Siema, z tej strony Michał Gamer w kolejnym filmie z gry w Roblox. Dzisiaj ze mną znów Filip.
Siema.
Dobra, dziś gramy w Jailbreak Trading i będziemy kolejny filmie się tradować z innymi i z moim znajomym. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawiajcie dużo łapek do góry. Koniecznie subskrybujcie kanał i oglądajcie poprzednie filmy z Jailbreaka. Ja to częściej gram. Dzisiaj taki mamy trading, że będę mieć Megalodona tego starego. Za Volta. Dobra, zaczynamy się tradować. Zaczynamy.
Za Volta i ten save. Daj Volta i ten save.
Okej, mam safe'a.
Dobra, czekaj.
Ty też Volt, też Volt, ty. Też Volt, ty.
Daj, czekaj. Dobra, niech będzie.
No ale Volt miałeś. Masz Volta?
Nie mam Volta, wytradowałem.
No szkoda.
No dobra, no to klikaj. Ready.
No dobra.
Musisz mieć Megalodona.
Okej. Accept.
Ready.
I plus Sentinel mam.
Ready. Proszę.
Jest! Mam! Mam stare limitowane auto z 2018. Jej, dobra. Chodźmy teraz, widzowie, słuchajcie go.
Nie, 2019 akurat.
Chodźmy teraz, widzowie, słuchajcie go przetestować. Nazywa się 421S.
Proszę!
O, popatrzcie! Taki stary, pikselowaty, ale fajny. Popatrzcie. Spoiler?
No, fajnie.
Wow! Teraz sobie go upiększyłem.
Spoilery ma.
Upiększyłem, no tak. Dobra.
On ma spoilery, panie.
Teraz mam testing. Ile jedzie na maksa? Przekonamy się.
Duplikowanie tych itemów mnie denerwuje.
No co? O.
Duplikowanie tych itemów jest tragiczne. Dobra, gdzie ty jeździsz tym megalodonkiem?
Ja na razie sobie robię speed testa.
On jedzie 200 około.
No tak.
Michał, a jakie ty masz limitowane tekstury obecnie?
Zaraz. Jadę do garażu i popatrzę.
A nie, sprawdź, bo możesz sprawdzić po boku, takie masz, że do sprawdzenia.
Teksturę. Mam limitowaną przez...
Takie u góry skrzynek, u góry skrzynek.
Gry skrzynek? Brzoskwinie mam.
Dobra. Teraz testuję Sentinela. Takiego pojazdu tego kosmicznego. O. Nigdy jeszcze tego...
To on nie jest kosmiczny, on jest zwykłym autem.
No wiem, ale to jest kosmiczny. Popatrzcie. Jaki fajny, popatrzcie. Nigdy tym jeszcze nie jeździłem. O, dzięki, Filip. Szkoda, nie ma. O, patrzcie!
Spoko.
Zbugowany tym jest z tą teksturą, no szkoda. Dobra. To może ją wyłączmy. I dajmy na Hyperchroma. Jezu, to troszeczkę wolniej jeździ.
On wolny jest ten Sentinel.
Wyłączę teksturę, bo coś tutaj się zbugowało. Kolorcia.
Pamiętajcie, widzowie, walić Kamila.
Po co ty powiedziałeś?
Do widzów, żeby walili Kamila.
O, patrzcie teraz! Przebrałem sobie na Hyperchroma. Ładny teraz jest.
Ej, zobacz, co za tobą jedzie.
Ale fajnie się tym jedzie.
Wolne, to jest mega.
Mhm.
Czekaj, zatrzymaj się na chwilę. Dobra, ej. Zatrzymaj się na chwilę. Dobra, jedź. Czekaj. Odlokuj.
Już. Ło, to jest chyba sześcioosobowy albo pięcio.
No. Czekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 osób z kierowcą może jechać.
No tak.
A ty, ja mogę go odzyskać, bo mi on się przyda do teamowania.
Po co ty napisałeś nazwisko? Coś ty...
To.
Po co ty napisałeś nazwisko? Coś ty...
Ale to nie moje nazwisko, tylko prezydenta, bo jestem prezydentem.
No tak. A, myślałem, że prawdziwe, a tylko że... Tylko żeby dla żartu. Jakby co. O kurde, teksturę muszę...
Kiedyś był prezydent Filip.
No tak, teksturę muszę przebrać.
Kiedyś był prezydent Komorowski. Dobra, ej, mogę odzyskać tego Sentinela? Mogę go odzyskać?
Proszę, możesz. Proszę bardzo.
Dziękuję.
No i mam, słuchajcie, teraz Ferrari.
Ferrari.
Teraz będzie testing z Ferrari.
Patrz, teraz ja pojeżdżę Sentinelem.
Juhu, patrz! Mam Ferrari.
Wsiadaj do mnie do Sentinela.
Myślę, że będzie o wiele lepiej z tym Ferrari. Dobra, spawny Ferrari.
Ej, do mnie Sentinela, wsiadaj.
Czekaj.
Wsiadaj do Sentinela.
No czekaj. No, chcę Ferrari zrobić test. Tekstura. Tęcza, dobra.
Wsiadaj.
No dobra, później przetestuję.
Trochę mi leciutko. Weź sobie tutaj w tych dwóch kapsułach usiądź.
Trochę mi podskakuje auto, ale wiesz, to jak się jedzie, to tak nie jest źle.
Patrzcie, usiadłem w tej kapsule.
150, 200. On jest dobry, bo zobacz, co on robić może.
Jezu, ty masz chińskie tajry. Piszę coś po chińsku tutaj na tych liniach koła.
Tam pisze coś po chińsku, no nie powiem.
No tak, bo to jest bardzo trudny.
Nie, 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 ja wiem, co to jest, ja to przetłumaczyłem, ale...
Zaraz... Nie no nie. Zjedziemy zaraz w plażę.
Ty, zobacz, jesteśmy bogami. Byliśmy. Ty w ogóle ty jesteś tym bogiem. Unosisz się na wodzie. Zobacz. Leciutko sobie tylko miejsca intymne podstawiasz.
Mhm.
Kurde, moc tracimy, kapitanie.
Dzisiaj tak Voltem mi się fajnie jeździło.
Dobra. A teraz jest mój. Nara.
A szkoda, że straciłem Volta, Filipie.
Ale masz megalodona. Dobra, kończymy odcinek, dawaj.
Czekaj, jeszcze zrobię wam, widzowie, testing z tego Ferrari.
I wtedy koniec odcinka, bo już nie ma co nagrywać. I zobacz, co za tobą leci, coś cię... Ajajaj.
O, na szczęście się nie wywalił, dobrze się skręca.
Ej, zobacz.
Cześć. Dobry ten Ferrari jest w sumie.
No, przyczepiony jest do ziemi jak woł. Jakiego ty masz e-maila, bo byśmy sobie na e-mailach pisali.
Lepiej później powiedzmy, jeśli skończymy nagrywanie. Gdzie jesteś? Bo chcę skończyć film.
No bo ja tutaj byłem.
O, jesteś, dobra. Dobra, kończymy na dzisiaj. To był krótkie tradowanie. Do zobaczenia. Pa! Popatrz.